No witam was bardzo serdecznie, ja jestem Marcin i witam was w kolejnym odcinku serii z NBA Mobile. Jak widzicie, na dzień dobry wita nas kalendarz, którym logujemy się i dostajemy nagrodę, a nawet piątą nagrodę jest taki oto fajny pan McGrady. Jeszcze nie wiem, na jakiej pozycji, ale na pewno będzie mi pasował do składu. Dostałem dwie elitki do eventu, bo są dwa nowe eventy. Skończył się event La Liga Rivals i niestety nie mam odcinka, jak kończy się ten event, niestety nie udało mi się go nagrać, ale wam pokażę mój skład od ostatniego odcinka, się trochę zmienił. A wygląda on tak, bo udało mi się oczywiście go zrobić i LeBron James Lakers Rivals wylądował w moim składzie. No i dumnie będzie siedział na ławce i bo Rondo niestety jest jednak trochę lepszy. Tutaj się nic nie zmieniło. Williams, Bogdanowicz, QJB. Doszedł tylko Rodman na ławkę, którego sobie zrobiłem z Monthly Rivals. Przycisnąłem sobie trochę. No i tutaj mamy Yao Minga. Tak, Yao Ming? Nie wiem, ale Ming. 94. I ja go postaram się zrobić na 98, a więc wtedy wyrzuci Cartwrighta z drużyny, którym szczerze nie gra mi się najgorzej, ale w sumie jeśli Ming okaże się lepszy, to nie będę narzekał, a Ming jest naprawdę wysoki, to jest taki potwór, wszystkie piłki mi wygrywa. Ale przechodząc do drugiego eventu, którym jest Dallas International, tutaj nic się nie gra, tutaj tylko zbieramy punkty, za które dostaniemy sobie jakiś stroik, 500 FIFA Points. Mam nadzieję, że uda mi się tam dojść. Tutaj jest fajna paczka, 95 plus zawodnik i dwie elitki 87 plus. Nie narzekam. No i myślę, że do tych 10 tysięcy spróbuję dojść. Wchodzi się, odbiera się te punkty. Kupuje się punkty. Innego sposobu chyba na zdobywanie punktów jeszcze niż zakupowaniem tych punktów za FIFA Points nie widzę. Jak wy wiecie jakiś inny sposób, to możecie mi powiedzieć. Zaraz przejdziemy sobie do eventów, jeszcze tylko wejdziemy w sklep, bo może mamy jakąś paczkę do otworzenia. Kto wie. No i wychodzi, że tutaj średnio nas coś ciekawego czeka. Może tutaj? A jest i owszem, Propak.
Poproszę. I co my tu mamy? 81, 87. Może być. Będą do setów. No i przechodzimy do eventu Yao Ming. No jak widzicie, tutaj zdobywamy nagrody. Tutaj sobie jeszcze odbiorę 15 gold timeline'ów. Za gold timeline'y zdobywamy elite timeline'y. Za elite timeline'y zdobywamy punkty do naszego Yao Minga. Tutaj mamy 5. Tutaj mamy 1 elite. Tutaj mamy 15 goldów. A tutaj też będzie 15 goldów. Ale my sobie na odcinku zagramy sobie Career Heights z 2004 roku. Dostaniemy 5 elitek, a więc z tego co pamiętam, po zdobyciu tych 5 i wsadzeniu Yao Minga 94 będziemy mogli go zupgrade'ować na 96 i już będzie lepszy od Cartwrighta i będzie pasował nam do składu, a więc spróbujmy zrobić to zadanie. A naszym zadaniem jest zdobyć łącznie 7 punktów albo wygrać cały mecz. To będzie łatwe. Wystarczy sobie podejść, rzucić trójkę, easy, Culver bez problemów to zrobił. Oj, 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 ale wylało! Czemu on wycofał? Nie wiem. Patrzcie, jaki ten Yao Ming jest wysoki. No to jest taka szafa. Jak dobrze, że ja go będę miał. Cartwright nie był taki wysoki. I patrzcie, i nikt go nie zatrzyma. Ale to będzie dobre. Jep. Tak jest. Tak to się robi. Świetny zawodnik, ale mi się nie będzie świetnie grał. Spróbuję go na 98 zrobić. Na 100 chyba mi się nie uda. Aż tyle. Aż tyle ja nie siedzę przy tej grze. Lubię sobie przy niej posiedzieć wieczorami i pozdobywać trochę tych żetonów, ale to nie jest... Aż tyle tego nie umiem. No i proszę, Yao Ming. Podajmy do Culvera. Culver sobie wbiegnie, zdankuje. No i zdobywamy 7 punktów, wygrywamy. Łatwo, przyjemnie, krótko i na temat. Dostajemy life pointy. Z life pointów też fajne nagrody są. Jest szansa, że uda mi się Parkera na 100 overalla zrobić, jeśli będę regularnie robił dużo tych life pointów, ale my na razie odbieramy timeline'y. I tak jest. Odbierzemy sobie dzisiaj nowego Yao Minga. A jeden idzie na jego wersję 98. Przejdziemy sobie do drużyny.
Tego Minga wyrzucimy, damy sobie Ewinga. Chwilowo oczywiście. Przechodzimy do set. Tutaj. A, no dobra. Mam go jeszcze w innym secie pewnie. Zapominam, że trzeba z wszystkich setów ich wyciągać. W którym secie ja ciebie jeszcze mam? W tym. Nawet w podstawie grasz, wow. Dobra, na chwilę cię ktoś zastąpi. Teraz sets. To i co jest? No co jest? Co wam się nie podoba? Może to, że mam go jeszcze w jednej jedenastce. Dobra. No i jest, udało się, mamy. Ming z 2003 roku 96. Bang, bang. I mamy go. Jest. Ale on ma staty. Update team. Sorry, Cartwright. Grało mi się to bardzo fajnie, ale wszystko do czasu. Na każdego przyjdzie w końcu pora. No i Cartwright zajął bezpiecznie miejsce na ławce. Mamy Minga. Tak wygląda mój skład. No i fajnie to wygląda. Jeszcze Bogdanowicza jakby się udało wymienić, bo nie gra już za dobrze. To byłoby w ogóle fajnie, więc czekamy na jakąś fajną kartę na SF-ie. No i co? W tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, subskrypcja, a my widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii. Cześć!